Siemaneczko widzowie, witam serdecznie w sklepiku Fortnite z piątku. Nie wiem, który dzisiaj jest, ale jest piątek. I tak jak widzieliście na miniaturce, mamy dzisiaj fajny skinek latarni. Ale jeszcze przed tym, jak wam go pokażę, kodzik zakszak w sklepie Fortnite i przechodzimy do sklepu, widzowie. I ten skin wygląda dokładnie tak, głębinowy grzebacz się nazywa. Zarąbisty, w sensie świetny jest, taką ma kotwicę. I to on jest reaktywny, jak zapada noc na naszej mapie, to oczy mu zaczynają świecić. Mi się to mega podoba, kozak totalny. Polecam serdecznie, no fajny skinek, szczególnie na jakieś top modele czy coś. I w ogóle jestem ciekawy, czy te oczy oświetlają jakby drogę przed nim. Wątpię, ale może. No więc taki skinek, widzowie, wpada i taki kilof, ciężki hak. Nie no, świetny. Posłuchajcie dźwięku. Mi się bardzo podoba, jest naprawdę fajnym kilofem. Też go polecam. Taki, wiecie, hak głębinowy do, nie wiem, wydobywania śmieci na przykład. Tak trochę do łoma podobny. Mega, mega. I co mamy dalej? Mamy skórkę do broni szczurze. A taka sobie, nie polecam jej. Ale mamy szczura skina, którego już polecam, szczególnie na jakiś top model, bo ma takie ładne kolorki. Co dalej? Szczęśliwe siekiery. A też spoko, fajne. W sensie... Nie no, fajnie to wygląda, takie jakby monety na patykach, nie? Mnie się podoba. Kilof cnota od Anielicy, taki dźwięk. Sam diabeł Malkor ze skrzydłami, wielkie skrzydła, widzowie, wielkie skrzydełka. Złe oko, czyli kilof. Stary, ale fajny. I sama Anielica, czyli skin ninja, bynajmniej mi się ten skin totalnie z ninją kojarzy. Grał nim właśnie na tak mniej więcej na ósmym sezonie, na dziewiątym to chyba cały czas nim grał. Fajny skinek. I niebiańska skórka do broni. No na pewno jest lepsza niż ta, co była tutaj wcześniej za 300. Tak wygląda na innych broniach. No ogólnie fajnie, fajnie, fajnie. Mamy również zamaskowany cień, czyli taki skinek ninja. W sensie ninja. Nie ninja tego streamera, tylko ninja takiego, wiecie, zamaskowany czerwony ninja ze skrzydełkami, zarąbisty, że tak powiem. Mega mi się podoba. Opalizujący kilofik, czyli kilof od bombowych barw. No, kupiłem go w trzecim sezonie, jak wyszedł, dobrze to pamiętam. Ciemny strzelec, a taki sobie szczerze, ale za 800 po taniości, czemu nie? Świętowanie. Emoteczka, którą każdy powinien mieć za 200, taniutka i fajna. Elektryczny swing.
<laughs> Świetny taniec. I uśmiej się. Tego tańca to tańczą same spoceńce toksyczne. I co? Pakiet startowy się nam nie zmienił. Jest dalej taki, jaki był, czyli fajny. I co widzowie, jeszcze raz powiem, kodzik w sklepie Zakrzak, jak chcecie mnie wesprzeć. Łapkę w górę też możecie pod tym streamem zostawić. I wpadajcie na odcinek, bo dzisiaj wleciał odcineczek fajny. Pewnie jak już ten sklep oglądacie, powiem wam tylko tyle, że o 8:15 wpada odcinek, więc musicie na niego wejść, bo będzie zarąbisty. I tyle widzowie, ja wam życzę miłego dnia, do następnego, cześć, cześć.